Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Piotrek, odwołany konkurs, nie udało się poskakać. Żałujesz, że nie oddałeś tu żadnego skoku ani wczoraj, ani dziś?
No na pewno poskakałoby się tutaj, z tym, że jeszcze tu w zasadzie nie skakałem na tej skoczni. No i bardzo bym sobie chciał tu skoczyć. No zobaczymy, może jutro będzie trochę lepiej i dadzą skoczyć.
Jak się czujesz obecnie, jeśli chodzi o tą twoją dyspozycję? No bo na początku sezonu było super, potem coś się stało.
No myślę, że teraz jest lepiej już jak było na turnieju, ale to trzeba skoczyć po prostu i zobaczyć jak w porównaniu do innych. W Szczyrku te skoki były w miarę niezłe i myślę, że powinno być lepiej.
Czy to nie jest problem, że trenowaliście przed mamutem na skoczni K95?
Nie, myślę, że to nie ma żadnego znaczenia. Na każdej skoczni trzeba skakać to tak samo. Jak się dobrze skacze, no to leci wszędzie, a na mamucie to w sumie widać jeszcze bardziej tą różnicę, jak się źle skacze, a jak dobrze. Jak się dobrze skacze, no to można dużo, można sobie polecieć fajnie, a jak się źle skacze, no to trudno. <laughs>
Czy czujesz, że ty jesteś takiego typem takiego lotnika, czy raczej wolisz normalne takie obiekty?
Znaczy nie, myślę, że nie ma czegoś takiego jak lotnik, nie lotnik, po prostu <clears throat> niektórzy się po prostu lepiej czują lepiej czują na takich większych obiektach. Mi tam żadnego znaczenia to nie ma. No jak dobrze skaczę, no to mi leci nawet na mamucie. Ja raczej tak w sumie na mniejszych, no bo <laughs> się tak w sumie mocniejsze mam odbicie, no.
W takim razie mamy nadzieję, że jutro się uda poskakać. Dzięki.
No ja też mam taką nadzieję. <laughs>